Po wakacjach w M jak Miłość poznamy finał sądowej batalii, jaką Piotrek i Paweł toczyli z Sowińskim. To właśnie jego syn napadł i skrzywdził Basię. Co postanowi sąd? M jak Miłość, co wydarzy się po wakacjach? Po wakacjach w serialu M jak Miłość poznamy finał sądowej walki o sprawiedliwość, jaką toczą Paweł, Rafał Mroczek i Piotrek, Marcin Mroczek, z oprawcą Basi, Gabriela Raczyńska. Jak się okaże, pewny siebie Sowiński przekonany będzie, że sąd uniewinni jego syna. Adwokat tylko potwierdzi jego przypuszczenia, powołując się na podobne sprawy z przeszłości. W końcu zapadnie wyrok. Jak podaje portal Świat Seriali, wyrok zapadnie szybko i doprowadzi Pawła do prawdziwej furii. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa w Warszawie, trzeci Wydział Karny, po rozpoznaniu w dniu dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sprawy Filipa Sowińskiego, urodzonego dwudziestego września dwa tysiące trzeciego roku w Warszawie, oskarżonego o czyn z artykułu trzynastego paragraf pierwszy Kodeksu Karnego w związku z artykułem sto dziewięćdziesiątym siódmym paragraf pierwszy Kodeksu Karnego orzeka. Oskarżonego Filipa Sowińskiego uznaje za winnego popełnienia zarzuconego mu w akcie oskarżenia czynu i za to, na podstawie artykułu sto dziewięćdziesiątego siódmego paragraf pierwszy w związku z artykułem trzynastym paragraf drugi Kodeksu Karnego, przy zastosowaniu nadzwyczajnego złagodzenia kary z artykułu sześćdziesiątego paragraf drugi Kodeksu Karnego skazuje go na karę jednego roku pozbawienia wolności, przy czym orzeczoną karę pozbawienia wolności warunkowo zawiesza na okres próby pięciu lat.